Moi drodzy, jeszcze raz, Polsko, dziękujemy, że byliście razem z nami, że chcieliście być razem z nami i pamiętajcie, to wszystko wróci do was w postaci tego, jak pracujemy, co robimy, co chcemy kupić i w jaki sposób chcemy wzmocnić nasze dobre samopoczucie. A wzmacniamy to cudownym sprzętem, wzmacniamy naszą energią i wzmacniamy tym, za co was bardzo kochamy, czyli uśmiechem. Kończymy, pomachajcie całej Polsce! Pomachajcie całej Polsce! Dziękujemy bardzo. trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. sto osiemdziesiąt trzy miliony złotych. sto osiemdziesiąt trzy miliony dwieście trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt dwa złote. Moi drodzy, nieważne, czy będzie więcej później na końcu. Nie chodzi o rekordy, chodzi o to, że byliśmy ze sobą, po raz kolejny o tym mówię, a to się okazuje niezwykle ważne. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy mówi dziękuję. Dobranoc! Dobranoc, kochani!